Witam, witam, siemaneczko. Z tej strony Maxim, a to jest kolejny opening z Terrarii. Ostatni wam się chyba spodobał, 100 wyświetleń aktualnie. Może kiedyś będzie więcej. <laughs> Mam nadzieję. I cóż, dzisiaj robimy opening z myślą o kilku fajnych setach. Cóż, sety deweloperskie, które są unikatowe, wypadają właśnie z treasure bagów, które z kolei wypadają z potworów na Expert Mode. Czy tam na świecie hard. Tak, coś takiego. I to jest bardzo, bardzo rzadkie zjawisko, że wypadnie taki set. Dlatego będziemy dzisiaj otwierali 5 skrzynek, które wypadają z Eater of World, chyba coś takiego. Takiego wielkiego robaka w pizdu. Nieważne. Mamy jeszcze na kolację Corrupt Crate'a. No, tak, dokładkę na ogólnie deserek. Bo to jest bardzo rzadkie, bardzo rzadka skrzynka, bardzo rzadko wypada. Mi wypadła, cóż, otworzymy ją. Zaczynamy! Nie będę przedłużał. Dzisiaj bez kamerki, bo mi coś szwankuje i chujowo jest i tak dalej. Dobra. Pierwsza skrzynka. Co nam poleci? O! Maska Eater World. Eater of Worlds. Worlds. Zwykle wypada, musi wypaść ten cały szalik, czy to tam scarf, tak szalik. No i wypada Shadow Scale i Demonite Ore. Oczywiście to jest na gówno mi potrzebne, bo już mam troszeczkę lepszy ekwipunek i tak dalej, ale tylko wypadła nam maska. Co fajne jest. Żadnego seta. No dalej. O! Eater Bone. Super! Summon a Baby Eater of Soul. To jest fajne. Sprawdźmy, gdzie to jest. Przyzwijmy go może. Gdzie jesteś? O, patrzcie. Mamy minionka takiego fajnego. No, to tylko chyba też wypada z tego buga. I cóż, kolejny szalik <laughs> do kolekcji. Ja się sprzedaję za golda, to mi to gówno daje. Dobra, dalej. Nic. Ino szalik i trochę demonitu. Dalej, dalej. <laughs> Kolejny szalik. Zero demonitu, co ja gadam. Zero fajnych rzeczy. I ostatni. Mam nadzieję, że tu jest set dewelopera. Polujemy na to w końcu. Jak nie, to cóż, mamy przynajmniej minionka. <laughs> Takiego, znaczy naszego peta. <laughs> Fajny jest. No i oczywiście nic. Cóż, byłoby fajnie, gdyby coś tam poleciało. Już mi jeden set poleciał, pokażę wam zaraz. Ale teraz deser. Skrzynia Corrupt. Ciekawe, co z niej poleci. Otwieramy. 3, 2, 1.
8 golda. Master Bite. O! Tak, dobrze. Dobry loot. 6 Master Bite. To mi się przyda. Bardzo. Do huncenia nowych skrzynek oczywiście. To możemy wywalić. Duszę sobie zatrzymamy. Cursed Frame też. Cóż. To by było na tyle z openingu. Pokażę wam jeszcze set, jaki mi wypadł kiedyś z właśnie tego buga. O! Takie coś. Zaraz założę, zademonstruję. Zresztą możecie popatrzeć na moją dupną bazę, którą zbudowałem, żeby mieć tylko NPC-ów. Tak, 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 tak. O. Szkoda, że nie mogę przybliżyć. Chwileczkę. O. Skrzydła zdejmę. <laughs> Nie no, płaszcz mam. Jeszcze płaszcz. Kurde, wszystko zdejmę. O. Wiecie co? Muszę wszystko pozdejmować, żeby wyglądało normalnie. Kurde, ale z tym... O, takie coś to wygląda. Buty. Dokładnie. O. Widzicie? Wyglądam jak jakiś podwodny nurek. To jest Iron Helmet, Iron Breastplate i Iron Leggings. Ogólnie Iron Armor. Takie fajne coś wypada. I to jest unikatowe i bardzo mi się podoba i chcę takich więcej. No cóż, dzięki wielkie, że mnie oglądaliście. Zapraszam na kolejny opening, a będzie. Jeszcze wymyślę z czego, dokładnie z może kolejnych bugów, może kolejnych skrzynek. Zobaczymy. A ja w takim razie się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się.